Nareszcie jesteś, Ibrahimielu, synu Mchenemena. Jednak tutaj twoja droga się kończy, a moja się zaczyna, bo mam zamiar zawładnąć nad całym Wandywerem. Moje oddziały już szturmują zamek Kaszaloten i nie możesz na to nic poradzić. Przegrałeś, śmiałku. Masz jednak jeszcze ostatnią szansę, dołącz do mnie i razem podbijemy te królestwo. Zostaniesz moją prawą ręką i zastępcą.
Ubierz się porządnie.
Nie, nigdy do ciebie nie dołączę, Fandrychinielanu, zwany Szczupakiem. Nigdy nie wybaczę ci tego, co zrobiłeś z moją wioską, gdy miałem sześć lat, i potem tego, co zrobiłeś z moim bratem, gdy miałem trzynaście lat. Zabiję cię i powstrzymam to szaleństwo. Moc nadana mi przez arcykapłanów Sucheminiu nadała mi moc, by cię pokonać.
Ej, uważaj. No, teraz ci się dostanie, bydlaku.
A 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 a. H M M, gdzie on zniknął? A masz, a a a a.